Super efekty, nowy sprzęt, pacjenci są zadowoleni, a na Instagramie cisza. Zero zapytań. Bo pacjent nie kupuje licówki. Kupuje spokój. Kupuje przekonanie, że wreszcie przestanie się wstydzić swojego uśmiechu. Ale przecież dodałam zdjęcia przed i po i napisałam nawet licówki premium zapraszamy. Zanim pacjent do Ciebie wróci, to przechodzi przez 5 etapów decyzji. Jeden z nich dzieje się w gabinecie, a cała reszta na Twoim Instagramie. Aha, czyli muszę się bawić w influencera, tak?
To wcale nie jest takie złe.
Nie! Masz pokazać, że rozumiesz problem pacjenta lepiej niż inni. Tutaj nie chodzi o lajki, tylko o zaufanie. Aha, czyli nie chodzi o zabieg, tylko o moment, w którym pacjent zaczyna myśleć, nie mogę już tak żyć. Dokładnie, dlatego uczymy się
Karolina, miało być uczymy cię.
tworzyć Instagram, który nie tylko wygląda, a sprzedaje. Zapisz tę rolkę i obserwuj. Co tydzień dostajesz od nas gotowe strategie i przykłady z gabinetów premium.